Nowenna do Najświętszej Rodziny, dzień drugi. Oto poczniesz i porodzisz syna. Fragment Ewangelii Świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa.
Najświętsza Rodzino, patronko i opiekunko wszystkich rodzin chrześcijańskich, wspieraj nas.
Wspieraj nas,
Od wszystkiego, co mogłoby zakłócać spokój i jedność serc, zachowaj nas.
zachowaj nas,
Przez doskonałe zawierzenie Wasze, wysłuchaj nas.
wysłuchaj nas.
Intencja. Módlmy się za dzieci, aby cieszyły się szczęśliwym dzieciństwem oraz opieką i miłością rodziców.
Najświętsza Rodzino, błogosław i strzeż wszystkie rodziny świata. Zachowaj je złączone nierozerwalnym węzłem miłości, wierne otrzymanym łaskom i obowiązkom swego powołania. Spraw, aby żyły według prawa i przykazań Bożych, by ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi i pozwoliło im kiedyś cieszyć się Twoim szczęściem w niebie. Amen.